Ja pierdolę, widzę, że recykling klipowy nagrali. Starczyło tylko na jednej karcie yy, tej, yy, pamięci. Nie musieli niestety zrecyklingować ujęcia. No co, no to jest battle rap, kurwa, no
Najsmutniejsze jest to, że jej matka,
Proszę, nie rób
broni swojej matki
dojrzała kobieta,
tego.
przed hejterami, kurwy jebane.
jest kurwa głupsza od niej.
Rodzina jest najważniejsza. Wow. A, to rozumiem, zapętlone jest, ta? Szacun za to, szacun za ten e, wizualizer.
Ja mam rację tu, a ty suko nie masz. Gadasz.
Ja mam rację, a ty suko nie masz. No i chuj, koniec tematu. Ja pierdolę, ale kurwa linijka. Co za punchline. Niesamowite. Ja mam rację, a ty suko nie masz.
Ja mam rację tu, a ty suko nie masz. Gadasz coś za dwóch, a powtarzasz słowa z neta. Ty mi mówisz o problemach, ja ci powiem krótko. A kto nie miał suczko? Ej, zrobimy tu melanż, ramen jem na trzech. Ty chcesz się przyjebać, ja robię co chcę. Możesz sobie mordą szczekać, bolą cię kalorie, nie płacz, weź se idź pobiegaj. Pokazuję prawdę, a ty zdania nie masz. To wszystko po mnie spływa, u ciebie widać grymas takich ludzi, motto to jest się tu nigdy nie wychylać. Szansa jak lotto, że będziesz ze mną sypiać. Milczenie jak złoto, ja to po mnie spływa, u ciebie widać grymas takich ludzi, motto to jest się tu nigdy nie wychylać.
Co?
Szansa jak lotto, że będziesz ze mną sypiać.
Szansa jak to, że będziesz ze mną sypiać? Aha, bo to jest coming out. Szacunek.
Motto to jest się tu nigdy nie wychylać. Szansa jak lotto, że będziesz ze mną sypiać. Milczenie jak złoto, ja to jestem brylant. To wszystko po mnie spływa, u ciebie widać grymas takich ludzi, motto to jest się tu nigdy nie wychylać. Szansa jak
Jak lotto? A, jak lotto.
lotto, że będziesz ze mną sypiać. Milczenie jak złoto, ja to jestem brylant. Moja mama to ikona, twoja wychowała szona. Jadę z wami kurwa, bo jestem na was szmaty wkurwiona. Wymądrzasz się
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę. What are you pierdoling about, nie? Co to jest za kawałek, człowieku? To jest amuzyczne. Tak szczerze, powinieneś przeprosić każdego odbiorcę za puszczenie tego gówna. No słuchaj, może komuś się to spodoba i dzięki temu z- będzie miała nowe, nowe, nowe fanki.
typiara, wygląda na potwora, co zajarała skręta z maczanego zioła. Coś jeszcze
Znowu o tym hemolu ze zmaczanym ziołem, kurwa, ty! Ma, o, ma, to jakieś, kurwa, chyba historie, człowieku, z, prawdziwe z życia. Mi się wydaje, że Werce kiedyś sprzedali jakiegoś hemola, stary, z targówka, taki kurwa z, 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 zmaczany, kurwa, z krakiem. I człowieku teraz mści się na nich.
Chcesz powiedzieć?
Storytelling, storytelling.
Siemanko mordeczko, to mój pierwszy donate i chciałem go tobie podarować, ale pozdro, a
Ohydna
Dzięki za to.
i o której jest jak
Oj.
maniuro, słabo ci się wiedzie, a ja chowam w kieszeni hajsu rulon. Masz mnie za księżniczkę, nie ma się co dziwić, baby. No bo jestem piękna, lecz przywalę ci chętnie. To wszystko po mnie spływa, a u ciebie widać grymas takich ludzi motto to jest
Wiecie, co mnie rozpierdala? <laughs> To jest kurwa muza prosto ze stolicy. Szacunek.
Ale w sumie spoko, dawno nie wychodzily takie gówno nutki, czuję powrót dwa tysiące osiemnaście inke serce.
Szacunek za to. Szacunek za to. Ja właśnie dlatego, dlatego właśnie uważam, że Warszawa to jest to, nie?
Alt równe file slash większe inke serce. Alt równe file kropka.
Warszawa to jest to, nie? Ja to właśnie kurwa lubię. To mi się kurwa podoba. No kurwo głupia.
się tu nigdy nie wychylać. Szansa jak lotto, że będziesz ze mną sypiać. Milczenie jak złoto, ja to jestem brylant. To wszystko po mnie spływa, a u ciebie widać grymas takich ludzi motto to jest się tu nigdy nie wychylać. Szansa jak lotto, że będziesz ze mną sypiać. Milczenie jak złoto, a ja to jestem brylant. Ja to jestem brylant. Ja
O Jezus Maria. W czym to kurwa nagrywaliście? W Audacity?
to jestem brylant. Potem to odbijam. Twoja stara to nawija. Nie przeproszę, suko, lepiej przeproś swojego starego. Czy czasami nie wstyd, ruro, za tę moralność Kalego? Jeszcze twoim wnukom będzie wstyd za bycie płatkiem śniegu. Całą moją grupą mamy w dupie zestaw waszych reguł. Jak coś się nie podoba, to wstaję i oddaję. A gdy jestem przytłoczona, to pożalę się mamie. Ja mam teraz ważyć słowa, twoje niedoczekanie. Spienię was od nowa i polecę szmaty z wami dalej.
To jest diss na prostrację? To chujowy diss, kurwa, bo ewidentnie speniała, bo nawet nie name dropnęła ani raz.
O nich coś to no pogrywał, jakaś dywanowa akcja była.
Ani razu name dropa nie zajebała na prostrację. Niezła pizdeczka z niej. Zrobiła dissa, a nawet ksywą nie poleciała. Beka. Beka z tego dissu, kurwa. Diss bez name dropa i X D.
Ja to jestem brylant. Potem to odbijam. Twoja stara to nawija.
Zajebiste. Kolejny numer, który mnie zmotywował do tego, by zajebać C K mojej postaci.